Jak dokonać wpłaty na wybraną zrzutkę? Będąc na zrzutce, która Cię interesuje, kliknij Wpłać. Na górze zobaczysz, na jaką zrzutkę wpłacasz. Jeśli jej wszystko się zgadza, przejdź do pola z kwotą. Uwaga! Nie możesz wpłacić mniej niż wynosi minimalna kwota składki ustalona przez organizatora. Teraz uzupełnij dane wpłaty. Imię, nazwisko, e-mail to pola obowiązkowe. Masz do wyboru dwie podstawowe metody wpłat. Pierwsza z nich to wpłata online realizowana przez przelewy dwadzieścia cztery kropka p l. Jej zaletą jest księgowanie na zrzutce w ciągu pięciu minut. Aby dokonać takiej wpłaty, wybierz ikonkę swojego banku z listy i przewiń stronę do podsumowania płatności. Sprawdź, czy wszystko się zgadza. Na koniec możesz dodać komentarz do wpłaty. Zaznaczając checkboxa sprawiasz, że Twój komentarz pojawi się na liście komentarzy na danej zrzutce. Zaznaczając drugiego checkboxa możesz opublikować informację o Twojej wpłacie na Facebooku. Zaakceptuj regulamin. Jeśli chcesz wpłać anonimowo, organizator dostanie Twoje dane, a anonimowy będziesz na zrzutce. Wybierz Wpłacam. Zostaniesz przekierowany na stronę Twojego banku, gdzie po zalogowaniu potwierdzisz płatność. Przejdźmy do drugiej metody płatności, czyli przelewu tradycyjnego na indywidualny numer konta danej zrzutki. Jest on darmowy i księgowany do dwóch dni roboczych. Jeśli wolisz taką metodę wpłaty, wybierz ikonkę przelewu tradycyjnego. Przejdź do podsumowania, przewijając stronę i sprawdź dane. Jeśli wszystko się zgadza, zaakceptuj regulamin. Wybierz Wpłacam. Teraz zaloguj się do swojego banku i definiując przelew, skopiuj i wklej odpowiednio indywidualny numer konta danej zrzutki, odbiorcę, tytuł, kwotę. Jeśli wpłacasz z zagranicy, zaznacz Chcę wykonać przelew międzynarodowy, by poznać I B A N i SWIFT. Możesz też pobrać P D F, jeśli chcesz wpłacić na przykład na poczcie. Dziękuję za uwagę i powodzenia.